Okej, proszę Państwa, lecimy. dziesięć najgłupszych śmierci. Na, nagrody Darwina dwadzieścia siedem, topowa dycha, łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk. Jak kradniemy, kradniemy z klasą i możecie po prostu sobie włączyć ten film na wyciszeniu u mnie, jak już go oglądacie, nie? Więc lecimy, nie? Co napiszecie? dziesięć śmierci brzmi ciekawie, bo mają już dość tych youtuberskich dram. Spoko, spoko, loko. Wiesz, Werka, one mi nabijają wyświetlenia, trzeba je oglądać. <laughs> Ja, ja też ciekawy jestem, co tam w świecie internetu. Dobra, lecimy, proszę Państwa.
Ta seria chyba nigdy się nie skończy. Niestety, każdego roku przez nierozwagę, głupotę lub brak wyobraźni dochodzi do głupich wypadków, które kończą się śmiertelnie. Dziś usłyszycie o tym, czy katana pokona pistolet, dlaczego nie warto chować się w lodówce oraz czy istnieje amulet nieśmiertelności.
Wątpię. Uuu, ciekawe.
Zaczynamy. Numer dziesięć. Oszustwo na napad. Dwóch mężczyzn mieszkających w Teksasie znalazło sobie dość osobliwy sposób na zarobek – aranżowanie fałszywych napadów.
O nie.
Umawiali się z pseudoofiarami,
Dobra, d- d- ten, domyślam się, jak człowiek ten zginął. Po prostu udawali napad i ktoś zareagował i wyjął broń i zastrzelił.
które chciały w ten sposób zagwarantować sobie prawo pobytu na terytorium U S A. Pokręcone, prawda?
No.
Otóż istnieje specjalny rodzaj wizy, dostępny tylko dla osób poszkodowanych w konkretnych przestępstwach, dla osób, które doznały fizycznej lub psychicznej traumy, a z pewnością napad może do takich należeć.
Okej.
Poszkodowani po napaści mogą wypełnić odpowiedni formularz i cieszyć się wizą. Cóż, samo to jest już ryzykowne, przecież policja będzie poszukiwała napastników.
Okay. O Boże.
W styczniu tego roku doszło do takiego ustawionego napadu. dwudziestodwuletni Rashud Scott napadł na parę tankującą samochód w Houston. Sam napad miał wyglądać naprawdę realistycznie, aby potem nie było wątpliwości. Widocznie poszło zbyt dobrze, bo przypadkowy, niczego nieświadomy świadek tak się wystraszył, że wyciągnął pistolet i zastrzelił napastnika. Nie wiadomo jeszcze, czy zostaną mu postawione zarzuty.
O, wiedziałem.
W końcu nic nie wiedział o ustawce, za to na pewno za morderstwo odpowie wspólnik zabitego. Nie wiadomo jeszcze, co
Ja pierdolę. Po prostu idiota na własne życzenie zginął, nie? Boziu. Siemka, co słychać? Cześć, cześć Damian. Eee, oglądamy dziesięć najgłupszych śmierci. Nie?
z parą, która miała być ustawionymi ofiarami. Numer dziewięć. Ostatni taniec. Większość z nas wie, że filmowe pościgi na dachach ciężarówek czy pociągów to wyczyny kaskaderskie i wcale nie planują próbować tego w domu.
No.
Mimo to i tak znajdą się śmiałkowie chcący sprawdzić swoje umiejętności. Pewien dwudziestopięciolatek postanowił zatańczyć na dachu ciężarówki jadącej po autostradzie. Swoje popisy nagrywał, najpewniej na TikToka. Gdy pojazd przejeżdżał pod mostem, mężczyzna kucał i dalej kontynuował zabawę. Nie spodziewał się jednak hamowania i gdy ciężarówka się zatrzymała, dwudziestopięciolatek spadł. Został natychmiast zabrany do szpitala, gdzie zmarł. Kierowca pojazdu nie miał pojęcia o tancerzu na dachu, a wszystko wskazuje na to, że chłopak po kryjomu zeskoczył lub wspiął się na naczepę tira.
W pizdu.
Numer osiem. Poskramianie
No kretyn, kurwa. No kretyn. No selekcja naturalna, no przepraszam was bardzo, nawet mi nie szkoda. Siemka Cynk, siema Kwiatek, witam serdecznie. No, no kurwa, no co ja mam wam powiedzieć? No nawet mi nie jest szkoda, no selekcja naturalna go dopadła w tym momencie.
węży. W niektórych amerykańskich zborach zielonoświątkowych istnieje tradycja poskramiania jadowitych węży.
Głupota.
I nie jest to wyłącznie pokazówa.
O Jezu, nie.
Większość kościołów zielonoświątkowych dystansuje się od tej osobliwej tradycji, jednak w Kentucky czy Tennessee wciąż bywa ona praktykowana.
Boże.
Poskramianie węży bazuje na biblijnym cytacie o tym, że kto uwierzy, będzie brał węże do rąk i jeśli by wypił coś zatrutego, nie będzie mu to szkodzić. W pewnym momencie nabożeństwa wierni, którzy czują w sobie działanie Ducha Świętego, mogą podjąć się poskramiania,
Ja pierdolę, jeszcze tańczą. Pewnie jest głośna muzyka, przecież te, przecież te węże na ten, jako zagrożenie będą ich wszystkich mieć, będą atakować. O chuj.
wziąć i unieść węża w rękach lub pozwolić mu po sobie pełzać.
O Jezu, nie.
Zdarzały się i to wielokrotnie ugryzienia, które kończyły się śmiertelnie. Według dziennikarki Julie Dine, badającej zagadnienie, doszło do około stu takich wypadków. Na przykład w dwa tysiące dwunastym roku w ten sposób zakończył swój żywot Mac Wolford, czterdziestoczteroletni pastor z Virginii Zachodniej. Sam był synem zaklinacza węży, który nawiasem mówiąc zginął po ugryzieniu przez grzechotnika. Mac wierzył jednak, że jeśli wąż go ugryzie, to Bóg go wyleczy. W trakcie jednej z imprez położył węża
No spoko, no, selekcja naturalna. No co ja mogę wam powiedzieć? Nawet mi nie szkoda, szczerze mówiąc. Im mniej takich ludzi, tym lepiej, jak dla mnie. Też zauważyłem, Cynku, że, że, że jest nie ta data w tytule. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego grudnia, a nie dwudziestego. A, bo tytuł wam nie pasi. A, czuję, czuję, ja go zmienię później po live'ie.
na ziemi, a sam usiadł koło niego. Wtedy wąż ugryzł go w udo. Pastor ostatecznie zmarł. Obecnie władze niektórych stanów zakazały tych praktyk, ale niektóre wspólnoty wciąż potajemnie poskramiają węże. Numer siedem.
Fanatycy.
Łyk
Słuchajcie, to są fanatycy jak dla mnie i tyle. Ja już chcieli czy, y, takie coś robić, to mogli użyć mało jadowite okazy węży. No ale tu chodziło właśnie o te jadowite, nie?
świeżego powietrza.
To w sumie to jakiś te, jakaś organizacja y, ochrony zwierząt powinna się odezwać w tym momencie. Te węże są kurwa dosłownie torturowane dzień w dzień.
Nastolatki, alkohol i szeroko pootwierane na jedenastym piętrze okna nie są dobrą mieszanką. W dwa tysiące osiemnastym roku siedemnastoletni Daniel, mieszkaniec miasta Samara w europejskiej części Rosji, od kilku godzin mocno imprezował z kolegami i koleżankami. Najwyraźniej wypił już sporo, gdyż postanowił zaczerpnąć świeżego powietrza.
Aha.
Niestety nie miał balkonu, dlatego zdecydował, że na bombie wejdzie na krawędź okna.
Stojąc na oknie.
Jego dużo przytomniejszy kolega zaczął go prosić, żeby zszedł.
Boż.
Daniel jednak nie słuchał.
Znajomy próbował zwabić go do mieszkania innym sposobem, mówiąc, że czeka na drinka, którego Daniel miał mu przygotować. Później zaczął mówić do niego wprost. Tam nie ma miejsca na wspinaczkę, nie rób tego. Daniel jednak nie posłuchał, a że był mocno pod wpływem alkoholu, ześlizgnął się z krawędzi i spadł w dół. Całą scenę nagrywali jego znajomi, nie wiedząc, że skończy się tragicznie, raczej nie liczyli na taki finał.
Boż.
Numer sześć. Ostatnia kawusia.
Kurwa, no dzieciak, nie? Głupi. Dzieciaka nie mogę winić za głupotę. No nie jest dorosły. W pizdu. A komu przyszło coś takiego do głowy? Ja pierdolę.
Trener personalny, dwudziestodziewięcioletni Thomas Mansfield, zmarł po tym, gdy wypił szejka o mocy równej dwustu filiżankom kawy. Mieszkaniec północnej Walii zamówił stugramową paczkę kofeiny w proszku. Tuż po jej otrzymaniu postanowił przygotować napój. Dzienna zalecana dawka wynosiła od sześćdziesięciu do trzystu miligramów, jednak elektroniczna waga mężczyzny zaczynała się od dwóch gramów. Mansfield chciał przygotować sobie średniej mocy napój, jednak przez pomyłkę zrobił siedmiokrotnie silniejszego szejka. Tuż po wypiciu na ustach mężczyzny pojawiła się piana. Żona Mansfielda wezwała pomoc, a medycy zauważyli arytmię serca.
No kurwa.
Mimo udzielenia ratunku, Mansfield zmarł. Jako przyczynę śmierci podano zatrucie kofeiną. Jak wspomniałem, w krwiobiegu stwierdzono ilość o równowartości dwustu filiżanek kawy. Już dużo mniejsza dawka byłaby śmiertelna.
Jak on to kurwa wypił? Przecież to obrzydliwe musiało być. Przecież to było tak... To, to nie wiem, jak, przecież to musiało być obrzydliwe. Jak on to wypił? O mój Boziu.
Numer pięć. Napad na aptekę.
Tragedia.
Dwudziestoletni mieszkaniec Moskwy postanowił szybko się wzbogacić, ale kosztem pewnej apteki. Młody mężczyzna włamał się do niej nocą, a wszystko zarejestrowały kamery monitoringu. Nagranie wygląda mniej więcej w ten sposób. Dwudziestolatek spokojnie próbuje otworzyć kasę, ale gdy włącza się alarm, wpada w panikę. Próbuje uciec, wybijając szklane drzwi wejściowe. To się jednak nie udaje, więc podejmuje próbę wyjścia przez okno umieszczone kilka metrów nad ziemią. Wspina się po szafkach, ale traci balans i zjeżdża w dół po szklanych półkach. Na jego nieszczęście jedna z nich tłucze się, a szklany odłamek rani go w nogę. Pomimo tego, że jest otoczony środkami medycznymi, nie bandażuje rany, tylko woła o pomoc. Jest jednak przecież późna noc. Jedna osoba przychodzi na zewnątrz, jednak nie reaguje na wydarzenia w środku apteki. W końcu rabuś pada na ziemię, a pechowy włam kończy się nagrodą Darwina. Numer cztery. Z mieczem na
Ja pierdolę. Typ jest w aptece i zamy... O jest. On, czyli... O jest, kochany, na własne życzenie umarł. Miał tam pełno specyfikacji od kurwa i dezynfekacji, potem miał tam bandaże, mógł sobie tą ranę normalnie wziąć. Czyli się wykrwawił, idiota.
broń palną.
Boż.
dwudziestotrzyletni Devon Lewis wybrał dosyć osobliwe miejsce na trening władania samurajskim mieczem – hotelowy korytarz. Nie dziwi więc, że pozostali wystraszeni goście zwrócili się z tym do personelu. Pracownikom hotelu nie udało się uspokoić Lewisa, który ponoć krzyczał i chodził machając kataną. Dlatego na miejsce wezwano policję. Do czasu przyjazdu funkcjonariuszy Lewis wyszedł na hotelowy parking i tam dalej kontynuował trening samuraja. W końcu policjanci zaczęli z nim rozmawiać. Pytali
O kurwa, to jeszcze nagrane jest. Ja pierdolę.
go, co robi i mówili, że inni goście hotelowi się boją. Jednak Lewis utrzymywał, że chce osiągnąć mistrzostwo we władaniu mieczem. Zapytał, czy
Może się naćpał, kurwa.
w Stanach jest to nielegalne.
Yy, czy myślicie, że jakby ten typ z apteki wziął jednak te bangadarze, to też by mu do, to doliczyli do kradzieży? Pewnie tak, ale lepsze to niż śmierć. <laughs>
Na pytanie, czy nie może tego robić w pokoju, Lewis wyciągnął katanę z pochwy i zaczął szarżować na policjanta. Ale to U S A, dlatego funkcjonariusz oddał dwa strzały, a te okazały się
Że co? Ja pierdolę, debil jeszcze ruszył na policjanta z kataną. No kretyn, no kretyn po prostu. Dobra, selekcja naturalna, wyjebane w niego.
śmiertelne. Numer trzy.
Lecimy dalej.
Zamknięty w lodówce. trzydziestoczterolatek poszukiwany przez policję bardzo dobrze się przed nią ukrył. Niestety aż za dobrze. Brandon Lee Bushman, za którym wydano nakaz aresztowania, przebywał w opuszczonym domu w Minnesocie. Po okolicy kręciła się policja, a mężczyzna tak się wystraszył, że jak zeznali później świadkowie, zbiegł po schodach do piwnicy. Później ktoś odkrył jego zwłoki w zamrażarce. Była to oldschoolowa, wielka skrzyniowa zamrażarka, której nie dało się otworzyć od środka. Na ciele Bushmana nie było żadnych obrażeń, co wskazuje, że najwyraźniej podczas ucieczki mężczyzna wszedł do niej z własnej woli.
O kurwa.
W owym czasie zamrażarka ta nie była podłączona do prądu. Numer dwa. Na krawędzi.
On, on po prostu umarł. Ciekawe, czy od braku tlenu, czy od głodu. Wydaje mi się, że bardziej od braku tlenu, nie? Pewnie tlen mu się skończył. To w sumie mniejsza śmierć, to nie męczył się kilka dni, tylko dosłownie, wiecie, jak mu się tlen skończył, nie? Co to za materiał? dziesięć największych, najgłupszych śmierci. To połowa dycha.
Chęć zrobienia dobrego selfie już niejednokrotnie była przyczyną śmierci. Tym razem do takiego wypadku doszło na krawędzi krateru wulkanu w Indonezji.
No.
trzydziestojednoletnia Chinka wraz z mężem brała udział w wycieczce z przewodnikiem. Był wczesny ranek, a grupa miała podziwiać wschód słońca na wulkanie Ijen. Jest tam słynne zasuszone drzewko, przy którym ludzie lubią robić sobie zdjęcia.
O kurwa.
Pomimo tego, że przewodnik ostrzegał o potencjalnym niebezpieczeństwie, to kobieta ustawiła się na skraju krawędzi. Pozowała do zdjęć i pozując zaczęła przesuwać się tyłem w stronę krateru. Jej ubranie o coś zahaczyło Być może też sama na nim stanęła i straciła równowagę. Spadła siedemdziesiąt pięć metrów w dół i zginęła na miejscu. Numer jeden.
No selfie.
Amulet
Selfie, nie? No wiadomo, że zdjęcie jest ważniejsze od życia. No to przepraszam was bardzo, każdy w tej samej sytuacji by zareagował, nie? Też byśmy sobie zrobili tak niebezpieczne zdjęcie, bo to trzeba mieć porządne zdjęcie. Wspomnienia to są, proszę państwa. To teraz jej rodzina ma wspomnienia, kurwa, do końca życia już.
nieśmiertelności. Cóż, szczęśliwa liczba czy szczęśliwe ubranie to niegroźne rytuały, które mogą czasem wzmocnić naszą pewność siebie przed stresującym wydarzeniem, ale kuloodporny talizman to już mocna przesada.
No.
Grupa znajomych z Ghany spotkała się, aby przetestować jego skuteczność, a ponieważ znaleźli się w naszym odcinku, to wiecie już, jak to się skończyło. W sieci widnieje nagranie, jak koledzy dokumentują to dokonanie. Jeden z nich trzyma talizman i trzyma drugą osobę za rękę. Trzeci kolega ładuje strzelbę i oddaje strzał. Niestety talizman nie zadziałał i właściciel padł. Mimo przetransportowania go do szpitala nie udało się go uratować.
Ja pierdolę.
I to już wszystko na dziś. Który z
O matko jedyna. Po, powtórzę się po raz kolejny. Selekcja naturalna. Nie? Jakby nawet mi nie jest szkoda.